Rynek chiński dla nas jest bardzo perspektywiczny. Mamy kilku klientów z Chin, produ- producentów chińskich, którzy chcą sprzedawać swoje towary w Europie, a my jako operator logistyczny sfokusowany na e, współpracę z e, e-commerce'ami. Wszystko przed nami, zobaczymy, na ile ten rynek będzie dla nas e, otwarty i jak będziemy mogli współpracować. Póki co współpraca z partnerami tutaj lokalnymi świetnie nam się sprawdza. Gro producentów europejskich nie jest w stanie konkurować z e, produktami z Chin. E, Produkty z Chin są tańsze i w tej chwili już bardzo często lepszej jakości. Więc Europa nie ma trochę wyjścia, jak tylko te produkty importować. Oczywiście, że Europa będzie próbowała nakładać cła i, i, i nieco własny rynek chronić. Natomiast myślę, że odpowiednie przygotowanie, odpowiednie zaplecze, rejestracja znaku towarowego, e, rejestracja spółki w Europie pomoże chińskim producentom wejść do Europy i konkurować z europejskimi producentami i myślę, że dla każdego będzie miejsce. Ten kryzys w Europie jest teraz widoczny. Klienci, finalni klienci szukają tańszego produktu, więc lepsza jakość przy podob- podobnej cenie zawsze będzie wartością dodaną i s- dlatego myślę, że producenci chińscy mają olbrzymią szansę na rynku europejskim.